Nie są obojętni na losy drugiego człowieka, chcą pomagać innym, zwłaszcza tym najmłodszym, dlatego zorganizowali koncert charytatywny na rzecz Małopolskiego Hospicjum dla Dzieci. Na scenie kina Wawel w sobotni wieczór wystąpiła młodzież gimnazjalna oraz zespoły muzyczne Pod Gruszą i Jazda Band. Impreza ta to wspólna inicjatywa Publicznego Gimnazjum imienia Świętej Kingi w Wojniczu, Stowarzyszenia Aktywnych Kobiet oraz Gminnego Ośrodka Kultury.
Inicjatorem tego pomysłu była pani doktor Ewa Aloksa, która zaproponowała, żeby moja szkoła, szczególnie młodzież, uczestniczyła w czymś, co może przynieść jakby podwójne korzyści. Z jednej strony efekt wychowawczy, czyli wdrażanie młodzieży do pomocy, w czym uczestniczą dotychczas również chętnie, ale powiedzmy kolejna jakby taka cegiełka dokładania się do czegoś wspólnego. Było to szczególnie istotne dlatego, że Małopolskie Hospicjum dla Dzieci obejmuje swą pomocą również dzieci z naszej gminy.
Na miły Bóg, życie nie tylko po to jest, by brać. Życie nie po to, by bezczynnie stać. I aby żyć siebie samego trzeba dać.
Małopolskie Hospicjum dla Dzieci powstało w dwa tysiące szóstym roku w Krakowie.
Opiekujemy się nieuleczalnie chorymi dzieciakami i ciężko chorymi dzieciakami z terenu całej Małopolski, z tym tutaj z rejonu tarnowskiego między innymi. Opiekujemy się dzieciakami, które zostają wypisane ze szpitali, znajdują się w swoich domach, bo tam jest miejsce nieuleczalnie chorych maluchów. Opiekujemy się całymi rodzinami małych pacjentów w wieku od kilku miesięcy do dwudziestu jeden do dwudziestu dwóch lat.
O tym, że pomoc najmłodszym to moralny obowiązek każdego człowieka, mówi burmistrz Wojnicza Jacek Kurek.
Każda cegiełka, każda pomoc dla Małopolskiego Hospicjum jest potrzebna, ponieważ dzieci z naszej gminy są w tym hospicjum. Czujemy się moralnie zobowiązani, aby swoją cegiełkę dla hospicjum przekazać i bardzo się cieszę, że taka inicjatywa powstała, że ten koncert oraz zbiórka pieniążków na hospicjum została zorganizowana.
Pieniądze zebrane podczas koncertu charytatywnego zostaną przeznaczone na realizację celów statutowych Małopolskiego Hospicjum dla Dzieci.
Jednocześnie mamy nadzieję, że te pieniądze wesprą także projekt realizowany przez nas w Krakowie, czyli Centrum Opieki Wyręczającej dla przewlekle i nieuleczalnie chorych dzieci. To będzie dom, taki pierwszy, jedyny w Polsce dom, który będzie służył nieuleczalnie chorym dzieciakom jako miejsce, gdzie będą mogły spędzać czas wtedy, kiedy rodzice nie są w stanie sprawować nad nimi opieki przez jakiś czas.
O tym, że Stowarzyszenie Aktywnych Kobiet chętnie włącza się w akcję niesienia pomocy drugiemu człowiekowi, mówi Celina Pacyna, prezes stowarzyszenia.
Staramy się pomagać i nie pierwszy raz. Jest to nasza trzecia akcja w tym roku już od stycznia, biorąc pod uwagę no ten rok dwa tysiące trzynasty, to jest nasza trzecia już. Zbiórka pieniędzy. No chcemy pomagać. Chcieliśmy pomóc tutaj pani dyrektor, nauczycielom, my jako Stowarzyszenie Aktywnych Kobiet.
Koncert charytatywny pokazał, jak ważna jest idea niesienia pomocy, zwłaszcza tym najmłodszym, szczególnie dotkniętym przez los. Paulina Marcinek, Tarnowska T V.